Główne wydanie Kuriera Opolskiego poprowadzi dla Państwa Magdalena Antoszak.
Dobry wieczór, mija godzina osiemnasta trzydzieści, a to czas na najważniejsze informacje z naszego regionu. Zapraszam.
Dziecko wypadło z pierwszego piętra i to wszystko, co, co słyszałem na ten temat.
Kolejne samorządy odbiorą dzisiaj pieniążki na remonty swoich dróg, wygoda dla mieszkańców.
Wracają koło czternastej, blokując ulicę, hałas, smród.
Zaczynamy jednak od narastającej presji migracyjnej i jej skutków. Przedstawiciel ambasady Niemiec został wezwany do polskiego M S Z po tym, jak młody Polak został brutalnie zgwałcony na stacji metra w Monachium. Ofiara to osiemnastoletni uczeń szkoły językowej. Domniemanym sprawcą jest dwudziestolatek z Afganistanu. Do podobnych przypadków w krajach zachodniej Europy dochodzi często, stąd tak stanowcze nie dla przymusowej relokacji nielegalnych migrantów do Polski. Więcej w materiale Kamila Trzaski.
Przemoc na ulicach miast zachodniej Europy to codzienność. W większości z nich statystyki przestępstw, głównie napaści, rozbojów i przemocy seksualnej, skokowo wzrosły na przestrzeni ostatniej dekady. I w zasadzie nie ma tygodnia, by media nie informowały o takich przypadkach. Dziesięciolatka zgwałcona w Brunszwiku, atak nożownika w Annecy we Francji, czy próba porwania dziewczynki sprzed domu w Bordeaux.
W tej chwili tych imigrantów, w szczególności we Francji w, i w Niemczech jest tak dużo, że nie można sobie z nimi poradzić.
Przez Francję miesiąc temu przetoczyła się fala przemocy po zastrzeleniu Algierczyka, który nie chciał zatrzymać się do policyjnej kontroli. Tysiące spalonych samochodów, ranni policjanci i terror, którego byliśmy świadkami w podparyskim Nanterre. W Szwecji podwyższenie poziomu zagrożenia terrorystycznego i wojny gangów, które w Malmö, Sztokholmie i Göteborgu przynoszą przypadkowe ofiary, także wśród dzieci.
Kiedy widzimy zwiększone zagrożenie dla bezpieczeństwa naszego kraju i wiemy, że istnieją grupy ekstremistyczne, które życzą nam krzywdy, powinniśmy oczywiście zwiększyć naszą czujność.
Tyle, że to już nie działa. Większość grup jest tak hermetyczna, że trudno do nich przeniknąć, nie mówiąc o ich rozbiciu. To zdaniem publicystów wynik błędnej i niekontrolowanej polityki migracyjnej.
Ta wstrząsająca historia pokazuje nam, jak radykalnie zmniejsza się poziom bezpieczeństwa, gdy dopuścimy do masowej, nielegalnej też migracji, ale też pokazuje, jak społeczeństwa obojętnieją wtedy na agresję i przemoc.
Stąd tak stanowcze nie dla przymusowej relokacji nielegalnych migrantów do Polski. Dotyczy to również tych, którzy dzisiaj szturmują polską granicę.
Ta cała migracja jest sztucznie wywołana przez reżim białoruski, pamiętajmy o tym. Te osoby nie znalazły się po stronie białoruskiej przypadkiem. Zostały tam dowiezione, dostarczone przez białoruskie służby.
Przeszło dziewięćdziesiąt prób przekroczenia granicy. Niemal codziennie dochodzi do starć.
Widać, że służby białoruskie instruują osoby znajdujące się po tamtej stronie granicy, że używane są również petardy.
Podobnie wygląda sytuacja na Łotwie, gdzie w ostatnich dniach służby dwukrotnie oddawały strzały ostrzegawcze, by odstraszyć atakujących migrantów. dwudziestego ósmego sierpnia w Warszawie ma się odbyć spotkanie ministrów spraw wewnętrznych Polski, Litwy i Łotwy na temat wspólnych działań wobec hybrydowego ataku z Białorusi. Kamil Trzaska, T V P Info.
Dwuipółlatek wypadł z okna na pierwszym piętrze kamienicy w Skorogoszczy w powiecie brzeskim. Dramatyczne zdarzenie uwieczniła kamera przemysłowa. Chłopiec w ciężkim stanie został śmigłowcem przetransportowany do szpitala. Ostrzegam Państwa, zdjęcia na początku materiału są tylko dla widzów o podwyższonej odporności psychicznej. Bartosz Sadliński.
Do zdarzenia doszło dziś rano w jednej z kamienic przy Opolskiej, głównej ulicy Skorogoszczy. Podczas wypadku dziecko przebywało z matką, a ojciec był w pracy.
Tam był, bo podobno, że przyjechał szybko ten ojciec.
Niby okno było zamknięte, ale nam trudno to osądzać.
Że dziecko wypadło z pierwszego piętra i to wszystko, co, co słyszałem na ten temat.
Jest na chodniku, tak, trochę krwi.
Policja wyjaśnia dokładne okoliczności zdarzenia.
Z naszych wstępnych ustaleń wynika, że doszło tutaj do nieszczęśliwego wypadku. Na miejscu była mama chłopca, ona została przebadana na zawartość alkoholu, była trzeźwa, natomiast podkreślamy tutaj, że wyjaśniamy szczegóły tego zdarzenia.
Dziecko w stanie ciężkim przebywa w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym, gdzie zostało przetransportowane śmigłowcem Lotniczego Pogotowia Ratunkowego. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Kolejne dwadzieścia pięć milionów złotych z Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg trafiło do opolskich gmin i powiatów. Dziś wojewoda Sławomir Kłosowski podpisał szereg kolejnych umów z samorządowcami. O szczegółach Jakub Słupecki.
Rządowy Fundusz Rozwoju Dróg to program skierowany do samorządów, wspierający poprawę jakości dróg regionalnych. W najnowszym rozdaniu wnioski o dotację z Rządowego Funduszu złożyło trzydzieści pięć samorządów, powiatów i gmin z Opolszczyzny.
Kolejne samorządy odbiorą dzisiaj pieniążki na remonty swoich dróg. Wygoda dla mieszkańców. Te drogi, które od dziesięcioleci oczekiwały na to, żeby rzeczywiście połatać dziury i doprowadzić je do stanów używalności, będą mogły być wykonane, będą mogły być zrobione. Dzisiaj umowy podpisuję z piętnastoma samorządami na kwotę sześć milionów siedemset tysięcy złotych.
Kwota dofinansowania, które uzyskały poszczególne powiaty i gminy, stanowią nawet osiemdziesiąt procent całości kosztu przeprowadzanych remontów i modernizacji.
Dostajemy dofinansowanie osiemdziesięcioprocentowe w wysokości pięciuset siedemdziesięciu tysięcy złotych na remont długo wyczekiwanej ulicy Wybickiego Na pewno mieszkańcy tej ulicy będą się cieszyli i mieszkańcy okolic, którzy tą ulicą jeżdżą. Kolejna ulica z dofinansowaniem rządowym i to nie jest tak, że te dofinansowania są nam obiecane, te dofinansowania niektóre zostały już zrealizowane, niektóre się realizują, a to będzie niebawem realizowane.
Dofinansowanie to jak faktycznie wygrana na loterii. Pieniądze, które w wysokości sześćset czterdzieści dziewięć tysięcy stanowią osiemdziesiąt procent inwestycji ulic odchodzących od rynku miasta Kluczborka, które zaspokoją trakt pieszych oraz swobodniejszy przejazd samochodów na terenie od rynku aż po Mały Targ.
Przyjęty sposób remontowania dróg znacznie zmniejsza koszty związane z ich rewitalizacją.
Do tej pory samorządy realizowały inwestycje w ramach budowy albo przebudowy drogi. To związane było z pewnymi zapas-, za-, zapisami w kwalifik-, klasyfikacji budżetowej w samorządach i było takie oczekiwanie zgłaszane przez samorządy, że bardzo by chciały, ażeby w maksymalnie uproszczonych zapisach remontowych, jeżeli chodzi o remonty dróg, przeznaczyć im jakąś dodatkową pulę.
Systematyczna poprawa jakości dróg, w tym gminnych i powiatowych, stanowi priorytet rządu. Zwiększa to bowiem nie tylko bezpieczeństwo podróżowania, ale także konkurencyjność regionów i atrakcyjność poszczególnych ośrodków dla inwestorów. Jakub Supecki, Kurier Opolski.
Kandydaci Koalicji Obywatelskiej do Sejmu w okręgu opolskim zaprezentowali się dziś na konferencji prasowej. Wśród wielu kontrowersyjnych postaci w tym gronie wyróżnia się brzeska radna Monika Jurek. Podczas ostatnich wyborów władz P O w powiecie brzeskim miała się ona dopuścić działań, przez które wybory te trzeba było unieważnić i przeprowadzić od nowa. Mimo to uzyskała wysokie czwarte miejsce na liście. Kamila Korzeniowska.
Dwudziestu czterech kandydatów, którzy będą z Opolszczyzny ubiegać się o miejsce w Sejmie, zaprezentowało się dziś na wspólnej konferencji prasowej. Jedynką jest były wicepremier oraz minister obrony narodowej w rządach Donalda Tuska i Ewy Kopacz, Tomasz Siemoniak. Na dwójce jest dotychczasowa senator Danuta Jazłowiecka, a na trzecim miejscu lider Nowoczesnej na Opolszczyźnie, słynący z rynsztokowego języka Witold Zembaczyński.
Oceniam ich bardzo wysoko, przede wszystkim za ich osobiste decyzje, bo każda z pań i panów są osobami przekonanymi i zdeterminowanymi do tego, żeby prowadzić kampanię wyborczą, żeby poddać się ocenie społecznej ludzi. I proszę zauważyć, mówimy tutaj o osobach, które stają się ofertą dla mieszkańców województwa opolskiego.
Siemoniak to spore zaskoczenie, ponieważ nie jest on w żaden sposób związany z Opolszczyzną. Swoje pierwsze miejsce na liście wyborczej komentuje tak.
Dlaczego Donald Tusk i Andrzej Buła Mnie poprosili? Dlatego, że województwo opolskie jest dla nas niezwykle ważne i dla Koalicji Obywatelskiej, i dla całej opozycji demokratycznej. To tu musimy wygrać, żeby wygrać w całej Polsce. Chcę przekonać mieszkańców Opolszczyzny, współpracując ze wszystkimi na liście, do tego, że mamy determinację, mamy świetnych kandydatów, jesteśmy uczciwi, mamy program i wiemy, co zrobić.
Na wysokim czwartym miejscu znalazła się brzeska radna Monika Jurek, o której zrobiło się głośno za sprawą wyborów władz powiatowych Platformy Obywatelskiej w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Jurek była w komisji wyborczej, która miała dopuścić do udziału w głosowaniu osoby nieuprawnione, w tym, jak donosiły brzeskie media, jej męża. W rezultacie wybory zostały unieważnione i trzeba je było powtórzyć. Sama zainteresowana tamtą sytuację tłumaczy dziś następująco.
Niesamowite było dla nas to, że ktoś jest kilkanaście miesięcy członkiem Platformy, płaci składki i w ostatecznym rozrachunku nie ma go na liście osób uprawnionych do, do głosowania. Stąd, biorąc pod uwagę tą dziwną dla nas sytuację, wydawało nam się, że będzie można po prostu to w jakiś sposób wyjaśnić.
Wyjaśnić się nie udało, konieczne było powtórzenie wyborów. O zdanie na ten temat zapytaliśmy również szefa struktur Platformy Obywatelskiej na Opolszczyźnie, marszałka województwa opolskiego Andrzeja Bułę.
Po prostu są takie sytuacje, że w takim procesie wyborczym, jak my prowadzimy, w takim procesie po prostu zdarzają się błędy i to, to czy, czy, czy one się zdarzą w Kędzierzynie-Koźlu, czy w Brzegu, czy w Kluczborku, wszędzie, wszędzie procedury są tak wskazane, że, że, że należy poprawić i tam nie widzę żadnej winy pani Moniki Jurek.
Listę Koalicji Obywatelskiej w naszym regionie zamyka Tomasz Kostuś. Kamila Korzeniowska, Kurier Opolski.
Mniejszość niemiecka zdecydowała się wystawić kandydata na senatora tylko w jednym okręgu obejmującym Opole i powiat opolski. Został nim starosta Henryk Lakwa.
Mniejszość niemiecka miała reprezentanta w Senacie, Gerarda Bartodzieja, przez pierwsze dwie kadencje polskiego parlamentu, a więc w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. piętnastego października o kolejny w historii mandat w Senacie dla mniejszości niemieckiej powalczy starosta opolski.
Pan Henryk Lakwa, obecny starosta, to człowiek, który tak naprawdę od początku funkcjonowania samorządów był w tym samorządzie, w gminie, a od dwudziestu pięciu lat w starostwie. Tak naprawdę starostwo opolskie to Lakwa, Lakwa to starostwo opolskie.
Dla nas bardzo istotne, aby to właśnie kandydat reprezentujący wartości, które są dla nas istotne, reprezentował nas, mniejszość niemiecką, w najbliższych wyborach do Senatu.
Startuję dlaczego? Dlatego, że widzę, że zmienia się w kraju coś, Co nazywamy centralizmem. Coraz bardziej ten centralizm wchodzi do naszego małego hajmatu, do naszego regionu, ale również w kraju. Widać to poprzez zmniejszenie zadań, które ma na przykład chociażby samorząd powiatowy, którego reprezentuje.
Mniejszość niemiecka zdecydowała się także poprzeć Benjamina Godyle, kandydata Koalicji Obywatelskiej startującego w okręgu pięćdziesiątym trzecim obejmującym wschodnią Opolszczyznę. Liczba wyborców głosujących na Komitet Mniejszości Niemieckiej w wyborach parlamentarnych przez lata malała, by ze stu trzydziestu dwóch tysięcy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku spaść do trzydziestu dwóch tysięcy w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Z drugiej strony liczba głosów w dwa tysiące dziewiętnastym roku była o cztery i pół tysiąca większa niż w dwa tysiące piętnastym. Politycy mniejszości niemieckiej dostrzegają ten wzrost i liczą na kontynuację trendu. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.
Wojciech Dąbrowski, prezes Polskiej Grupy Energetycznej, odwiedził dziś elektrownię Opole. Podkreślał rolę tego zakładu w krajowym systemie energetycznym, wskazując, że generuje ona aż osiem procent zapotrzebowania energetycznego Polski. Maciej Dobrzański.
Ostatnie lata przyniosły elektrowni Opole spore wyzwania. Dziś była okazja, by prezes Polskiej Grupy Energetycznej Wojciech Dąbrowski osobiście podziękował za wkład pracowników i stanie na straży bezpieczeństwa energetycznego regionu. Dodatkowym powodem wizyty był wyjątkowy jubileusz.
Elektrownia Opole od trzydziestu lat zapewnia bezpieczeństwo energetyczne na tym terenie Polski. Dostarcza prawie osiem procent energii elektrycznej do sieci, także jest to ważny element bezpieczeństwa energetycznego. Mamy ze sobą COVID, mamy ze sobą apogeum kryzysu energetycznego po wybuchu wojny energetycznej, po wybuchu wojny w Ukrainie i pracownicy elektrowni Opole przez te najtrudniejsze, w tych najtrudniejszych momentach zawsze, zawsze stają na wysokości zadania.
Podczas wizyty podkreślano wagę największej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku inwestycji w Polsce, jaką była budowa piątego i szóstego bloku elektrowni Opole.
Są to bloki najsprawniejsze, które produkują energię elektryczną właśnie wyposażone w, naj, w, naj, w najlepsze urządzenia oczyszczające, oczyszczające spaliny, które powstają przy spalaniu węgla, także spełniają najostrzejsze normy środowiskowe europejskie i światowe.
Ważnym elementem spotkania była też przyszłość, a wszystko w kontekście kolejnego ważnego przedsięwzięcia związanego z bezpieczeństwem energetycznym Polski.
Pracownicy Elektrowni Opole mogli dzisiaj porozmawiać z prezesem o tym, co nas czeka jako podmiotu produkującego prąd, czyli stworzenie Narodowej Agencji Bezpieczeństwa Energetycznego i wszystkie związane z tym wyzwania. Jesteśmy podmiotem, który biorąc pod uwagę jakość, model produkcji, z pewnością będziemy najdłużej funkcjonującą elektrownią węglową w Polsce.
W kwestii przyszłości warto podkreślić, że docelowo Polska będzie musiała korzystać z energii jądrowej i tu prezes Wojciech Dąbrowski przypomniał o planach budowy elektrowni atomowej na Pomorzu, które w ostatnich miesiącach się skrystalizowały. Przy okazji prezes P G E podkreślił, że prąd w Polsce jest jednym z najtańszych na kontynencie. Średnia cena megawattogodziny w naszym kraju wynosi sto euro, czterokrotnie mniej niż we Włoszech i dwa i pół raza mniej niż w Hiszpanii. Maciej Dobrzański, Kurier Opolski.
Oglądają Państwo główne wydanie Kuriera Opolskiego, a przed nami kolejne informacje z regionu. W skrócie zapraszam. Kryminalni z Nysy zlikwidowali nielegalną plantację konopi. Śledczy zabezpieczyli dwieście osiem krzewów konopi w różnych fazach wzrostu oraz ponad pięćdziesiąt osiem gramów suszu roślinnego. Zatrzymany mężczyzna usłyszał zarzuty dotyczące posiadania i uprawy środków odurzających. Za takie przestępstwa ustawa przewiduje karę do dziesięciu lat więzienia. Na terenie powiatu krapkowickiego doszło do dwóch niebezpiecznych sytuacji z udziałem psów. Najpierw pies nietrzymany na smyczy zaatakował innego psa. W drugim przypadku husky zagryzł kota. Zgodnie z artykułem siedemdziesiątym siódmym kodeksu wykroczeń za ten czyn grozi kara ograniczenia wolności, grzywny do tysiąca złotych albo kara nagany. Dwudziestosześciolatek kierujący Hyundaiem zahaczył o lusterko busa marki Renault w miejscowości Zieleniec. Chwilę potem sprawca kolizji wjechał do rowu i uciekł z miejsca zdarzenia. Policjanci zatrzymali go po krótkich poszukiwaniach. Okazało się, że miał ponad promil alkoholu w organizmie. Na Opolszczyźnie trwa wizyta dzieci z polskiego gimnazjum w Wilnie. Nasi młodzi rodacy przybyli w ramach jednej z kolonii edukacyjnych, których pomysłodawcą jest prezes Telewizji Polskiej Mateusz Matyszkowicz. Wczoraj jedną z atrakcji było nocne zwiedzanie Prudnika. Dzieci odwiedziły Muzeum Ziemi Prudnickiej, obserwowały miasto z wysokości, a jego tekstylną przeszłość poznawały w Centrum Tradycji Tkackich.
Mi się bardzo podoba, jak tutaj nocą jest. Jest, nie jest zbyt gorąco, taka przyjemna atmosfera. E, muzeum było bardzo fajnie. Jakby niezwykle, bo zawsze się chodzi dniem, a tutaj nocą to było bardzo fajnie.
To bardzo jest przyjemny pobyt z klasą, z przyjaciółmi, z nauczycielami i to jest naprawdę takie superowe.
Ponieważ jesteśmy w głównym budynku muzeum, czyli w Arsenale i mamy ładnie oświetlone mury z zewnątrz, więc najpierw chciałem im pokazać właśnie, jak te mury wyglądają w oświetleniu sztucznym, a potem wchodzimy do budynku na dziedziniec, który jest oświetlony lampami naftowymi, także jest tak nastrojowo. Opowiadam im o tym, jakie funkcje pełni ten budynek, pokazujemy cele więzienne, a potem wchodzimy na wieżę. Mamy Centrum Tradycji Tkackich, tam pokazujemy filmy, tak żeby się dowiedziały też te dzieci coś o historii właśnie najważniejszego przemysłu, który tutaj kiedyś funkcjonował i o osiągnięciach rodzin fabrykanckich.
Prudnik nam podoba się coraz więcej. Każdy dzień zakochane coraz więcej w tym ładnym, pięknym takim miasteczku. Dzisiaj zwiedzili Mnisa. Też jesteśmy pod wrażeniem, jakie to piękne miasto. Co nam podoba się? Nam bardzo podoba się, że to jest bardzo zielone miasto, że są boiska, że takie rekreacyjne zony, że bardzo, bardzo świeże powietrze z gór rano.
Kąpielisko Zielona Zatoka w Łączniku w powiecie prudnickim zamknięte z powodu zanieczyszczenia mikrobiologicznego. Zdaniem sanepidu kontakt z tamtejszą wodą może być szkodliwy dla zdrowia.
Pod nadzorem Inspekcji Sanitarnej Województwa Opolskiego znajduje się piętnaście kąpielisk. Jedno z nich nie spełnia wymagań pod względem mikrobiologicznym. Występują w nim zanieczyszczenia bakteriami enterokokami. Są to bakterie pochodzenia jelitowego. Świadczy to zanieczyszczenie o zanieczyszczeniu wody fekaliami. Kąpiel w takiej wodzie może powodować zaburzenia ze strony układu pokarmowego oraz moczowego lub jakieś objawy skórne. Szczególnie narażone są osoby z starsze, z obniżoną odpornością oraz kobiety w ciąży. W związku z tym zaleca się kąpiel w pozostałych czternastu kąpieliskach, w którym jakość wody spełnia wymagania. Aktualny komunikat znajduje się w serwisie kąpieliskowym.
Nos przyzwyczaja się do zapachu, na przykład perfum, i po jakimś czasie przestaje go czuć. Zgoła inaczej ma się sprawa ze smrodem. Wiedzą o tym mieszkańcy Kędzierzyna-Koźla, którzy od kilku lat sąsiadują z bazą śmieciarek. Jak długo będą jeszcze wstrzymywać oddech, sprawdzała Hanna Honisz.
W spokojnym zakątku Kędzierzyna-Koźla błogie poranne chwile zakłócają śmieciarki wyjeżdżające z bazy transportowej na rogu ulic Grunwaldzkiej i Kazimierza Pułaskiego. Problem narastał stopniowo.
Placyk, który tutaj, o którym mówimy, pierwotnie był placem niezagospodarowanym. Potem Czysty Region zaczął składować tam czyste pojemniki, jako zapasowe, nowe pojemniki, które miały być potem użytkowane gdzieś tam na terenie miasta.
Chociaż nie są tu składowane odpady i parkują tu puste śmieciarki, to ich obecność zakłóca komfort mieszkańców.
Codziennie o szóstej rano ruszają śmieciarki, hałasują, no zapach wiadomo. Wracają koło czternastej, blokując ulicę, hałas, smród. Między czternastą a szóstą rano śmierdzi.
Dla mnie największą bolączką jest no, blokowanie ruchu na drodze i no, te szczury, gryzonie, które tutaj grasują.
Mieszkańcy szukali wsparcia u lokalnych polityków i w mediach. Niestety bez efektów.
Kilka lat temu uczuliłam panią poseł z naszego Kędzierzyna, e, uczuliłam pana redaktora Kopackiego, który zrobił duży reportaż, e, zrobił wiele zdjęć, na których były e, jasno e, widoczne śmietni, e, pojemniki na śmieci, nie, nie tylko e, samochody.
Podczas naszego spotkania z niezadowolonymi mieszkańcami pojawił się prezes Związku Międzygminnego Czysty Region, użytkującego plac zamieniony w parking dla śmieciarek. Padła konkretna deklaracja rozwiązania cuchnącego problemu.
Jesteśmy w tej chwili na etapie zakupu działki na polu południowym. Dokładnie tam mamy swoją instalację, więc po prostu poszerzymy naszą instalację o około półtora hektara Gruntów i tam będzie wybudowana baza logistyczna z daleka od, od mieszkańców. Tam jest cała instalacja, gdzie są przetwarzane odpady. Poza tym są też dookoła są firmy, które też zajmują się gospodarką odpadami, więc kwestia, myślę, że dwóch lat powinniśmy to, to zrobić.
Pobliscy mieszkańcy z pewnością będą odliczać dni do wypełnienia obietnicy prezesa i monitorować postępy inwestycji w nową bazę. Hanna Honisz, Kurier Opolski.
To wszystko w głównym wydaniu Kuriera Opolskiego. Teraz zapraszam Państwa na prognozę pogody, którą przygotowała i zaprezentuje Dominika Merta. Następnie rozmowa dnia, na którą zapraszam Państwa w imieniu Macieja Dobrzańskiego. A ja spotykam się z Państwem w kolejnym serwisie o godzinie dwudziestej trzydzieści. Przyjemnego wieczoru, do zobaczenia.